To jedne z ostatnich słów, jakie Thomas Rogne wypowiedział w szatni Lecha Poznań. Jeszcze w niedzielę Norweg świętował z kolegami zwycięstwo nad Górnikiem Zabrze, ale już w styczniu zabraknie go w kadrze Kolejorza. Umowa trzydziestojednoletniego stopera wygasa z końcem grudnia i nie zostanie ona przedłużona.
Facet z potencjałem piłkarskim dużym, który po prostu chyba nie ma zdrowia do profesjonalnej piłki nożnej, a przynajmniej nie na takim najwyższym poziomie, bo gdyby on miał lepsze zdrowie, to raz, że nie grałby w polskiej lidze, tylko już w Celticu by się pewnie przebił, bo, bo widać, że umiejętności piłkarskie są, no ale niestety nie, ta, nie ten skład chyba ciała, kości i tak dalej, tam co chwilę gdzieś coś pękało, coś strzelało.
Z tego powodu dwukrotny reprezentant Norwegii nie był w stanie w pełni rozwinąć swojego talentu. Przez ostatnie cztery lata Rogne zaliczył siedemdziesiąt sześć występów w niebiesko-białych barwach, z czego sześćdziesiąt dwa w rozgrywkach Ekstraklasy. Zdrowie nie pozwoliło na więcej.
Po prostu go, go szkoda, że on więcej czasu spędzał w gabinetach lekarskich niż na boisku, bo miał taki moment za trenera Żurawia, że no, to był podstawowy obrońca Lecha Poznań, zdecydowanie. To od niego się skład rozpoczynał i, i niestety miał też przypadłość, że kiedy już łapał najwyższą dyspozycję, kiedy wyglądał jak profesor, no to nagle dwa, trzy mecze.
W poprzednim sezonie Thomas Rogne pełnił funkcję kapitana zespołu. Wystąpił w trzech spotkaniach ubiegłorocznej edycji Ligi Europy, do której Kolejorz zdołał awansować po pięciu latach przerwy.
Miałem też sygnał od ludzi, którzy pracują, że to naprawdę był wartościowy człowiek. To świetny, mógł być świetny piłkarz, ale tak jak wspomniałeś, no, yy, czasami te funkcje zdrowotne, ty na to nie masz wpływu, bo, bo na pewno on się prowadził wzorowo.
W obecnym sezonie Norweg zaliczył trzy spotkania w pierwszej drużynie oraz cztery w drugoligowych rezerwach klubu. Życzymy powodzenia w dalszej karierze.